Hejka ludziska, dzisiaj wam pokażę, jak stałam się dorosła. Mama?
Ale się za to stęskniłam.
I zobaczycie, jak się znalazłam na planie teledysku Barbie Extra. Poznałam tam mnóstwo ciekawych osób i fantastyczne tancerki. Ale zaraz, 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 wszystko od początku. Zaczynamy! Gdzie ja jestem? Czy to Warszawa? Co ja tu robię? Mój tablet. I co to za jakieś papiery? O co tu chodzi? Same dorosłe ciuchy? Szefowa? Przecież ja nie mam szefowej. Halo?
No witaj, kochana, obdzwoniłaś już wszystkich?
Słucham?
Wysłałam ci adres godzinę temu na maila. Obdzwoń wszystkich z listy i widzimy się na miejscu. Pa!
Jaka lista? Lista uczestników teledysku Barbie Extra? A, pewnie chodzi o ten teledysk, który zapowiadałam moim widzom. Chwila, co tu jest napisane? Edycja 2042? Jak to rok 2042? Przecież mamy 2022. A tu kto? Tak, kto tam?
Cześć, kochanie, wpadliśmy cię odwiedzić.
Rodzice? Co za ulga, zaraz się wszystko wyjaśni. Mama? Tata?
O, cześć, kochanie. <laughs>
Kochanie, ale się za to stęskniłam.
Co się z wami stało?
Wybacz, kochanie, ale te wycieczki z klubem emeryta są tak ciekawe, że nie chcemy żadnej przegapić.
No właśnie, ty i tak ciągle siedzisz w pracy. Czy ty w ogóle coś tam jesz? Strasznie schudłaś.
A właśnie przywieźliśmy ci pomidorki z naszego ogródka. Zobacz, jakie piękne. A za tydzień przywieziemy ci swojskie ogórki, są już prawie dojrzałe. Pychotka.
Hodujecie pomidory i ogórki? Przecież wy nie znosicie grzebać w ziemi.
Kochanie, tata od 10 lat zajmuje pierwsze miejsce w konkursie Najlepszy Farmer Emeryt.
To przecież niemożliwe! Nic z tego nie rozumiem.
Ta praca w korporacji cię wykańcza. Jesteś cała zestresowana.
Ha?
Kochanie, nie przeszkadzajmy jej już i chodźmy, bo spóźnimy się na autobus.
Co, jaki autobus? Chcecie mnie tu zostawić?
Dziś w Uniwersytecie Trzeciego Wieku będziemy omawiali najnowsze techniki zakładania kompostownika. Pamiętaj, by jeść dużo warzyw, nie siedź tyle w pracy i przyjedź do nas na weekend na wieś.
Co, to wy mieszkacie na wsi?
Kochanie, od 10 lat jesteś zbyt przepracowana.
Dobrze, chodźmy już, bo autobus nam odjedzie.
Pa, kochanie.
Pa, kochanie, trzymaj się.
Ha!
Rany, Julek, co się dzieje? Przeniosłam się w czasie? Całe szczęście, że nie mam jeszcze zmarszczek. Nie no, chyba się uszczypnę, to musi być jakiś sen. Ała, to bolało! Chyba nie mam wyjścia, muszę zająć się moją pracą i ogarnąć plan teledysku. No dobra, zacznijmy od Alicji Bajkowskiej. Dzień dobry, tutaj Sara z agencji. Chciałam się upewnić, czy dotrze pani na plan zdjęciowy. Świetnie, do zobaczenia na miejscu. Halo, Zdzisław Ziutkowacki, będzie dzisiaj pan na planie? Dobrze, do widzenia. Spokojnie, o wszystko zadbamy, widzimy się na miejscu. Okej, to już prawie wszyscy, został tylko jeden ostatni telefon. Wiktor? Halo?
Hejka, jestem pod twoim domem.
Wiktor, jak się cieszę, że tu jesteś. Słuchaj, musisz mi pomóc, stało się coś strasznie dziwnego.
Okej, a zejdziesz do mnie na dół?
Dobra, zaczekaj na mnie, już do ciebie lecę. Wow, ale widok.
No hej!
Tata?
Oj, przestań, odkąd zapuściłem brodę, wszyscy mi mówią, że wyglądam jak tata. Chyba ją zgolę.
Co?
Coś się stało?
Wiktor, jakim cudem mamy nagle po 30 lat?
Wyluzuj, ja mam dopiero 27 lat. A ciebie co, dopadł kryzys wieku średniego?
Wiktor, ja wczoraj miałam 11, a dzisiaj obudziłam się jako 30-latka.
Chcesz powiedzieć, że nie pamiętasz ostatnich 20 lat?
No właśnie tak!
I nie pamiętasz mojego ślubu?
To ty wziąłeś ślub?
No, ale już się rozwiodłem. Naprawdę nie pamiętasz, jak się na mnie wściekałaś za ślub z twoją BFF?
Słucham, z moją BFF?
A propos, wpadłem, by oddać ci jej ostatnie rzeczy z naszego mieszkania. Przekażesz jej, jak się spotkacie, wolę jej na razie unikać.
Jasne, jeśli w ogóle z nią mam jeszcze jakiś kontakt.
Okej, to ja muszę lecieć do pracy. Miło ci było spotkać, siostrzyczko, pa!
Ale Wiktor, nie pomożesz mi?
Sorki, ale nie mogę się dziś spóźnić. Pogadamy jutro.
No to pięknie. Nie wierzę, Wiktor wziął ślub z moją przyjaciółką i chodzi do pracy. Rodzice przeprowadzili się na wieś i hodują pomidorki. Ciekawe, co jeszcze mi umknęło przez te 20 lat.
10 lat temu ludzie zamieszkali na Marsie? Wow, stworzyli tam już 5 dużych miast. Nie ma już szkół? Wszystkie informacje wysyłają dzieciakom do mózgu przez Wi-Fi. Co? Prezydentem Polski jest Robert Lewandowski? Czadzik. No nieźle, najgorsze jest tylko to, że uciekła mi cała młodość. Nie pamiętam, co się działo w liceum, na studiach, nic o sobie nie wiem. Szefowa? Halo?
Sara, za ile będziesz?
A o której mam być?
Miałaś tu być 10 minut temu, utknęłaś znowu w korku.
No właśnie tak. O, jaki straszny korek. Przyjadę najszybciej jak się da.
Punktualność to nie jest jej mocna strona.
Okej, gdzie jest adres studia filmowego? O, mam! Zostawcie 20 tysięcy łapek w górę, żebym sobie poradziła. Dzień dobry.
No Sara, to nareszcie jesteś. Czekam i czekam. Ogarnij proszę tancerzy i zapytaj Klaudię Antos, czy potrzebuje coś do picia.
Jasne. O, tam jest Klaudia. Zupełnie nic się nie postarzała przez te 20 lat. Dzień dobry, czy przynieść coś do picia?
Jeśli to nie problem, to poproszę wodę.
Żaden problem, zaraz wracam. Proszę, woda.
Dzięki bardzo.
Dobra, zajmę się dziewczynami. Chodźcie dziewczyny, zrobimy rozgrzewkę przed zdjęciami.
Jasne.
Saro, brakuje mi jednej osoby. Czy zadzwoniłaś po wszystkich z listy?
O nie, zapomniałam zadzwonić do ostatniej osoby. Nie dostałam potwierdzenia, chyba ta osoba do nas nie dotrze.
Słuchaj, ty wyglądasz dość młodo. Leć, przebierz się w młodzieżowe ciuchy, ucharakteryzuj się, będziesz ją zastępowała.
Jak to, ja?
Nie pierwszy raz będziesz ratowała plan filmowy. Leć szybko.
Jasne.
Ach, te dziecięce gwiazdy.
Teraz to już naprawdę potrzebuję waszych łapek w górę. Klikajcie je szybko, żebym dała sobie radę na planie. Czy kochana, zrobisz mi make-up?
Jasne, siadaj.
Super! Jestem gotowa, trzymajcie kciuki.
I jak?
Wyśmienicie, dostaniesz bonus. Jesteś świetnym pracownikiem.
Super, ale się cieszę.
Okej, to widzimy się jutro na kolejnym planie filmowym. Pa!
To był długi dzień, wracam do mieszkania. Ach, ale to był męczący dzień, ale też naprawdę fajny. Nawet podoba mi się takie dorosłe życie. Praca, zero szkoły, nauki. Ciekawe, jaką sławę w pracy poznamy jutro.
Obudziła się.
Jestem w domu?
No i co? Jak działa mój symulator?
To wszystko to była tylko symulacja przyszłości?
No tak, fajnie było.
Tak, byłam dorosła i miałam świetną pracę.
A ja byłem tam?
Aha, wyglądałeś jak nasz tata i wziąłeś ślub z moją BFF.
Ale ekstra!
Dobra, Saruś, kładź się spać. Jutro przed tobą wielki dzień.
Wielki dzień?
No już jutro idziemy na plan teledysku Barbie Extra. Zapomniałaś?
No właśnie, ciekawe, czy będzie jak w twojej symulacji.
Ciekawe.
Dobra, to ja lecę nas spakować.
Okej, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapki w górę, żeby wszystko było tak fajnie jak w mojej symulacji. Pa!
Pa!
5, 6, 7 i...
O! Halo? Uga, uga. Co miałam powiedzieć?
O, to chyba tutaj.